Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Moim i Państwa gościem jest dzisiaj pani Dorota Wellman. W związku z tym, że nasza szkoła jest w pewnej części dziennikarska, to chciałabym porozmawiać z Panią o takich typowo dziennikarskich rzeczach. Jakie rady miałaby Pani dla takich początkujących dziennikarzy, takich, którzy uczą się na naszej uczelni?
Można studiować dziennikarstwo, ale studiować trzeba coś jeszcze. Dziennikarz powinien mieć bazę wiedzy z jakiegokolwiek innego wydziału. Najlepiej łączyć, moim zdaniem, studiowanie na jakimś wydziale i dziennikarstwo, bo zawsze się nam to może przydać. Ja na przykład skończyłam polonistykę i historię sztuki, nie skończyłam dziennikarstwa. Dziennikarstwa uczyłam się w praktyce, ale wiedzę, jaką mam z literatury, z kultury, z historii sztuki, przydaje mi się teraz w mojej pracy i nie mam świadomość tego, że tę wiedzę wykorzystuję, więc uważam, że dziennikarz powinien mieć wykształcenie i to takie bardzo wybrane przez siebie, a dziennikarstwo jako wydział dodatkowy.
Proszę mi powiedzieć jeszcze, w dzisiejszym świecie dziennikarze myślą, że jest tak, że jest jakiś wyścig szczurów. Wszyscy potykają się o swoje nogi, podstawiają sobie nogi. Jak zbudować taką idealną relację partnerską w pracy? Bo pani i pan Marcin Prokop są tego idealnym przykładem.
A my się nie ścigamy, to po pierwsze. Jesteśmy dwa konie, jeden wóz, czyli nasz program. My ze sobą nie rywalizujemy. W duecie to by był śmierć jednego konia. Tak by się wydarzyło. Jesteśmy wobec siebie bardzo lojalni. Razem jesteśmy jednym głosem. Dyskutujemy, ale potem mamy wobec na przykład naszych przełożonych jedno zdanie. Uważam, że w tym świecie powinna obowiązywać solidarność i lojalność dziennikarska. To się bardzo rzadko zdarza. A szkoda.
Ostatnie pytanie na temat obiektywizmu dziennikarskiego. W dzisiejszym świecie bardzo ciężko o obiektywizm, zwracając uwagę na to, że wiele spraw dotyka nas po prostu wewnętrznie. Jak ogarnąć to, jak sprawić, żeby być tak naprawdę obiektywnym w każdej sprawie?
Staram się być obiektywna oczywiście, choć czasami jest to bardzo trudne. Czasami po prostu wyrażam swoje zdanie, ale jeśli mam przedstawić widzom kilka wersji do wyboru, to staram się tego obiektywizmu trzymać. Nawet jeśli to jest niezgodne z moimi poglądami. To widz ma wybrać, czy słuchacz ma wybrać to, co uważa za dla siebie właściwe. My nie jesteśmy do tego, żeby oceniać, żeby pokazywać palcem, choć oczywiście publicyści na przykład mogą to robić, czy komentatorzy. Natomiast dziennikarz, który ma to robić obiektywnie, na przykład w newsach albo w naszym programie, ma to zrobić bez zaangażowania emocjonalnego czy własnego. Niestety nie zawsze się to udaje.
Mimo że rozmowa była bardzo krótka, bo nasza pani redaktor ma dość mało czasu,
Oddaj to.
Przejęliśmy władzę normalnie. Teraz ja z tobą zrobię wywiad. Po co ci to dziennikarstwo? Powiedz.
Dziennikarstwo jest moją pasją. Już od bardzo, jak byłam bardzo młoda, już zaczęłam.
Przecież ty jesteś bardzo młoda, więc to było kiedy? W dzieciństwie, w przedszkolu, kiedy?
Mam teraz 21 lat, w wieku 16 lat zaczęłam już praktyki, staż w radiu. Potem próbowałam szkolić się w każdej dziedzinie dziennikarstwa, poczynając od telewizji, radia. Teraz jestem dziennikarzem radiowym i to jest moja pasja i bardzo chciałabym w tym pracować w przyszłości.
I chcesz być dziennikarzem radiowym?
Próbuję szkolić swój warsztat w radiu, jednakże mam parcie na szkło i strasznie mnie ciągnie do telewizji.
To cudowne, że się do tego przyznajesz, ale kręci cię popularność, to, że ktoś w sklepie spożywczym powie, o, te, to, o, te, tamto, to znam, czy kręci cię to, że to jest coś ciekawego do robienia, że to są inne formy, tak? Że to jest kamera, że to jest zupełnie inna praca niż w radiu.
Nie, nie kręci mnie w zupełności popularność. Nie mam zamiaru stawać na ściankach, bo chciałabym być dziennikarzem informacyjnym, prowadzić informacje, wiadomości, więc popularność w zupełności mnie nie kręci. Mogę stać nawet za kamerą, oby robić to, rozmawiać z ludźmi i spełniać swoją pasję.
A gdybyś miała wybrać dziennikarza informacyjnego, który jest ci najbliższy, to kogo byś wybrała?
Bardzo...
Tylko nie mów mi, że Durczoka, proszę cię.
Nie, bardzo podziwiam bardzo Beatę Tadlę, lubię ją bardzo, znam osobiście, bo mieliśmy okazję mieć z nią zajęcia i naprawdę podziwiam tą kobietę, uwielbiam ją i jestem jej wielką fanką.
Teraz faceta jakiegoś wybierz.
Którego z facetów? Szczerze mówiąc, faceta chyba żadnego nie. Nie.
Nie lubi facetów. Przykra sprawa. Chciałabyś komentować świat czy wydarzenia krajowe? Interesuje cię polityka czy sprawy społeczne?
Interesuje mnie kraj przede wszystkim i chciałabym zajmować się dziedziną biznesową, ekonomiczną, bo w tym czuję się najlepiej i myślę, że to jest to, co bym chciała robić w przyszłości.
No to czekamy na panią w telewizji. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.